Akademia Pana Kleksa. Streszczenie. Adaś Niezgódka ma 12 lat i zanim trafił do akademii, z wszystkim miał problemy. I w szkole, i w domu. Każda jego czynność sprawiała mu problem, a efekty tego, co robił, najczęściej były niezadowalające. Ale w końcu trafił do Akademii Pana Kleksa, która mieści się na końcu ulicy Czekoladowej. Na parterze Akademii Pana Kleksa są sale dla uczniów. Na drugim piętrze mieszka pan Kleks ze szpakiem Mateuszem, a na trzecim trzyma pan Kleks swoje tajemnice. Akademia jest otoczona olbrzymim parkiem, a park murem, w którym są furtki do niezliczonej ilości bajek. Ten park jest o wiele, wiele większy niż wydawałoby się zajmuje teren całej akademii, kiedy patrzymy na nią z zewnątrz, zza muru. Adaś, który pozbierał piegi pana Kleksa i nakarmił nimi szpaka Mateusza, dzięki temu usłyszał od niego jego historię, jak Mateusz stał się szpakiem. Mateusz był kiedyś księciem, który w czasie jednej z przejażdżek na koniu, które uwielbiał, postrzelił wilka. Wilk, który był ciężko ranny, ugryzł księcia i później umarł. Rana cały czas krwawiła i nie mógł nikt pomóc księciu, dopóki doktor Pajchiwo nie uleczył chłopca. Ale ostrzegł chłopca, że ten zabity wilk był władcą wilków i wilki na pewno będą się mściły. Wręczył też chłopcowi czapkę, która pozwalała zmienić się w co tylko się zechce. Po kilku latach od wyleczenia księcia wilki zaczęły atakować królestwo. W końcu wszystkich obywateli królestwa zabiły. Uratował się tylko Mateusz, który po włożeniu czapeczki zamienił się w ptaka i odleciał. Niestety, ale jeden z guzików na czapce, który musiał być przyszyty do tej czapki, żeby działała, zginął. I niestety w końcu Mateusz zamieniony w ptaka trafił do klatki. I tego szpaka w klatce kupił uczony Ambroży Kleks. Żeby Mateusz mógł znowu odzyskać postać człowieka, musiał mieć zgubiony guzik. I Adaś Niezgódka zaczął szukać tego guzika i zastanawiać się, dlaczego wszechwiedzący pan Kleks nie może pomóc Mateuszowi. A ponieważ pan Kleks potrafił nawet czytać w myślach i kiedyś odczytał myśli Adasia, który ten myślał, że pan Kleks musi być bardzo starym człowiekiem, że ma tak dużą wiedzę, wtedy pan Kleks powiedział mu, że jest młodszy od Adasia.
Dopiero później Mateusz wytłumaczył, że pan Kleks co dzień o północy się zmniejsza i w końcu jest jak małe niemowlę. Dopiero rano używa powiększającej pompki i łyka tabletki na porost włosów i wąsów i brody. Ponieważ pan Kleks ma czarną brodę, pomarańczowe wąsy, binokle w kształcie małego roweru, do tego kolorowy strój i bardzo dużo kieszeni, w których ma wiele rzeczy o magicznym działaniu. A ponieważ te kieszenie są bez dna, może w nich zmieścić bardzo dużo. W tych kieszeniach jest na przykład zielony płyn, ponieważ pan Kleks, gdy śpi, wszystkiego zapomina, a dzięki temu płynowi wszystko sobie przypomina. Jednak Adaś nie dowiaduje się, dlaczego pan Kleks nie jest w stanie pomóc Szpakowi Mateuszowi w odzyskaniu guzika. I cały czas Adaś szuka, zbiera guziki, chcąc odnaleźć ten guzik, który pozwoli uratować, a raczej odzyskać postać człowieka Mateuszowi. Pan Kleks potrafi też nabrać powietrza i unosić się jak balon. Z uczniów tylko Adasiowi się to udało. I kiedy tego spróbował, kiedy mu się udało, wzniósł się tak wysoko, że w końcu doleciał do psiego raju, gdzie trafiają psy za wierną służbę. W tym cudownym miejscu Adaś spędził 12 dni, ale w końcu zatęsknił za akademią, ale niestety nie wiedział, jak wrócić do Akademii Pana Kleksa, ale wszechwiedzący pan Kleks wysłał Szpaka Mateusza z listem, w którym wyjaśniał, jak oddychać, żeby móc wrócić do Akademii. Nauka w Akademii jest tylko dla chłopców, których imiona zaczynają się na literę A. Jest ich w Akademii 24. Początek nauki to 5 rano, gdy Mateusz otwiera takie otwory w soficie i na nosy chłopców kapie woda, żeby się dzieci obudziły. Ale w przeciwieństwie do wszystkich pozostałych dzieci, dzieci w Akademii wstają bardzo chętnie, bardzo chętnie wstają do szkoły, ponieważ wiedzą, że w czasie tej nauki zobaczą dużo ciekawych rzeczy. O 5:30 jest śniadanie, o 6:00 apel. Na śniadaniu i na kolacji nie ma pana Kleksa, ale na obiedzie to właśnie pan Kleks przygotowuje dania, polewa potrawy magicznymi sosami. Na apelach chłopcy pokazują swoje senne lusterka, zapisujące ich sny. Te lusterka stoją koło nich, kiedy śpią i dzięki tym lusterkom te ich sny mogą być zapisywane i dzięki temu na apelu pan Kleks może oglądać, o czym śnili chłopcy. A co fajniejsze sny, pan Kleks zapisuje w senniku Akademii. Lekcje zaczynają się o 7:00 i są bardzo ciekawe. Na kleksografii z kleksów tworzą obrazki.
Uczą się przędzenia literek. Pan Kleks pokazuje też, jak leczy się chore sprzęty, meble, a na geografii pan Kleks rzuca dużą piłką zrobioną z globusa i tam, gdzie dotknie, kopnie uczeń, wtedy musi wymienić nazwę tego miejsca. Chłopcy mają za zadanie wykonywać wszystkie zajęcia gospodarskie, takie jak sprzątanie, pranie, wszystko to, żeby Akademia lśniła i działała tak, jak trzeba. Tylko w kuchni wszystko robi pan Kleks. Używa on kolorowych szkiełek, jadalnych farb i w ten sposób maluje potrawy, dorzuca do tych namalowanych potraw płomyki świec, które trzyma w kieszeni, żeby dania były przygotowane. A Adaś asystuje panu Kleksowi w kuchni i to właśnie w czasie pomagania w kuchni Adaś dowiedział się od pana Kleksa, że jest on uczniem doktora Pajchiwo i to właśnie od niego wszystkiego się nauczył. Ponieważ park jest bardzo, bardzo duży, pan Kleks organizuje w nim na przykład poszukiwania skarbów. W czasie takiej zabawy Adaś z Arturem weszli do dziupli w drzewie, dużej, olbrzymiej dziupli w drzewie i w końcu po długiej podróży przez tą dziuplę trafili do królewny Żabki, która podarowała im klucz i gwizdek. Dopiero pan Kleks wytłumaczył im, że klucz otwiera wszystkie zamki na świecie, a gwizdek umożliwia na przenoszenie się gdzie się tylko chce. Pewnego popołudnia pan Kleks zabrał chłopców do fabryki dziur i dziurek, gdzie zobaczyli, jak powstają wszystkie dziury i dziurki na świecie. Gdy wrócili, okazało się, że Akademię zaatakowały muchy, z którymi udało się panowi Kleksowi poradzić. Wieczorem doszło też do bardzo nieprzyjemnej rozmowy pana Kleksa z golarzem Filipem. Wtedy też pan Kleks powiedział uczniom, że w Akademii pojawią się nowi uczniowie. Od tej rozmowy z golarzem Filipem pan Kleks był coraz smutniejszy. A pewnego dnia pan Kleks musiał ugasić płonące płomyki w swojej kieszeni. Użył do tego celu całej wody ze stawu. Adaś, który zauważył, że ryby i wszystkie zwierzęta wodne w tym stawie są zagrożone, powiedział o tym panu Kleksowi i razem pomogli mieszkańcom stawu. Adaś pokazał też swój sen, w którym wszyscy udali się na wycieczkę do Chin w pociągu z pudełek po zapałkach i czajnikiem zamiast lokomotywy. Niestety, ale pan Kleks był coraz smutniejszy, a w końcu Filip, golarz Filip przyprowadził dwóch chłopców, Anatola i Alojzego. Starszy Anatol był normalnym chłopcem, a młodszy był lalką, przypominającą chłopca i Filip zażądał, żeby pan Kleks nauczył wszystkiego Alojzego, tak żeby Alojzy zachowywał się jak normalny chłopiec. Pan Kleks, po tym jak Alojzy już poruszał się, mówił jak normalny chłopiec, zorganizował spotkanie, na którym miał opowiedzieć, co jego oko widziało na księżycu.
Ponieważ wcześniej wysłał swoje oko, miał taką umiejętność, na Księżyc, żeby tam zbadało, zobaczyło, co się dzieje na Księżycu. Zebrało się wiele osób z wszystkich bajek. Pan Kleks opowiedział o lunach zamieszkujących Księżyc. Są oni zbudowani z mglistej substancji i żywią się zielonymi kulkami z miedzi, a ich królem jest Niesfor. Ale opowieść pana Kleksa przerwał Alojzy, niszcząc sprzęty, wyganiając gości, ale pan Kleks, co zdziwiło wszystkich, go nie ukarał. Niestety chłopcy zrozumieli, że może być źle z Akademią. Pan Kleks stawał się coraz mniejszy, coraz mniejszy, tak samo Akademia i park. A Alojzy stawał się coraz gorszym chłopcem. W czasie Wigilii pan Kleks powiedział, że bajka o Akademii już się kończy. Alojzy w tym czasie wykradł porcelanowe tabliczki z naukami doktora Pajsziwo i je porozbijał, ale nic z tej wiedzy nie uzyskał. Pan Kleks się zdenerwował, rozmontował lalkę. Przyszedł Filip, oskarżając pana Kleksa o zniszczenie jego wynalazku. Po tym wydarzeniu Akademia cały czas się zmniejszała. Zmieniła się w końcu w klatkę, w której siedział Mateusz. Pan Kleks zamienił się w różowy guzik, Mateusz go wziął i zamienił się w człowieka. I powiedział wszystkim, że nie jest księciem, tylko autorem bajki o panie Kleksie. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, tak żeby ten materiał